Bębens, witam widzowie fani jeszcze raz tego typu. Bo wiem, że tęskniliście za filmikami tego typu, to dla was robię, widzowie i fani. Łobabę tego typu. Ja tam u was tego typu. Widzowie i fani. Widzicie? Zrobiłem to dla was, żebyście nie gadali, ani nic tego typu tendenc. A tak mówiłem w sprawie tego azbesta. Ja po prostu jego nie chcę znać, słyszeć o nim. Niech zjeżdża. Nic on prawie w życiu nie pomógł, tylko przeszkodził wszystko. W tym sensie nie to, <laughs> jak wy myślicie, tylko chodzi o to, że azbest to nakręcał całą atmosferę przeciwko nas. Nie dosyć azbest. Widziałem, jak azbest nakręcał na komentarzach na Steamie. To zauważyłem. Dlatego nie mam zamiaru współpracować z takim człowiekiem, który jest flagą. Azbest. Tego typu. No i dobrze, bo chociaż... Cześć, cześć Klaudia. Chociaż mam święty spokój, nie będzie mi z butami wchodził w moje życie prywatne. On ma swoje, my mamy swoje, widzowie i fani. I tyle. Azbest, myślałeś, że ja sobie nie dam rady. Widzisz? I kogo ty chcesz tutaj ścimy walić? Tego typu. Witam, witam. Azbest, Azbest, nie znasz mnie, nie znasz, tylko ty kawałek znasz. A co dalej? Azbest, Boże, nic nie wiesz. Tego typu. Jak ty mówisz, że ty śledziałeś mnie tego typu, to w ogóle informacje takie. Azbest, dziękuję do ciebie. Jak ty mówisz, że znasz od początku nas, to dlaczego ty się nie ujawniłeś? To mnie zastanawia teraz. To mnie zastanawia. No, widzisz, Azbest? I mówiłeś, że sobie nie damy... Poczekajcie.
Po prostu Azbest, taki byłeś cwany, a cwaniejszy jestem ja. Tego typu. Azbest w kierunku do ciebie to jest to, że po prostu jesteś taką pieprzoną flagą. Tu twierdzisz, że mi pomożesz, tu koprzę też, a obrabiałeś taką dupę nam. Nie dosyć namawianie tutaj na streamach, podkręcanie atmosfery, nie dosyć tutaj na wykopie. Ja wiem, że ty masz konto na wykopie. Azbest, nie mów, że nie, bo masz tego typu. Ale już. To jest nie jest ważne. Ważne to, że Azbest, nie muszę mieć od ciebie żadnej pomocy tego typu, bo sobie poradziłem sam. Sobie poradziłem sam. Nie musiałem prosić ich o pomoc ciebie. Widzisz? I mówię, że nie da sobie rady. A ja sobie dałem radę. Nie ucz mnie życia, Azbest, bo to jest śmieszne, że ty kogoś chcesz nauczyć. Kogoś. Sam siebie nie umiesz, sam siedzisz w tym pieprzonym gównie, jak się mówi. Pamiętam do dziś, podałem rękę do zgody. Dobrze, ale żałuję. I dlatego dam sobie radę bez azbestu na streama, na donate. To jest... Ja już się nauczyłem, to dam sobie radę. Widzowie i fani. Ja sobie dam. Azbest nie sobie pilnuje swoje życie. A nie się wtrąca z butami włazi w życiu. Tak, Azbest. Naciskałeś, naciskałeś i gówno wyszło z tego. Ja sobie załatwiłem to wszystko. Tak, Azbest.
Nie przekupisz pieniędzmi mnie ani Kobrze. To nie masz co się patyczkować, ani nic. Tego od ciebie żadnych rzeczy nie przyjmujemy. Możesz sobie te rzeczy włożyć w tyłek, bo takie rzeczy od ciebie już w ogóle nie chcemy. Nie chcemy mieć z tobą wspólnego, bo tylko jesteś taką, jak się mówi, pieprzoną flagą, którą próbujesz dowiedzieć się głębiej o nas. Tego typu. No i się zakończyło fikanie ci. Siema. Taka fan tu się do mnie tego. On do mnie się tam pocałował tego. Ja jeszcze postaram się poskładać to wszystko, co Azbest do mnie pisał na pri głosowo tego. Przysięgam, że to zrobię. Nie będzie mnie to interesowało. On tak na mnie najeździł, na moją żonę. Nie podaruję to. Tak, Szczepan. Wszystkie donaty, które zbiera się i z YouTube'a, to będą tylko nasze. Nie będzie Azbest zarządzał naszymi pieniędzmi. To są nasze pieniądze. My wkład dajemy, on tylko pomagał nam, ale nie wiedziałem, że on jest taką pieprzoną flagą. Bo normalny człowiek tak by nigdy w życiu nie zrobił, a zrobił. Dałem mu kiedyś rękę, a mówię, a zobaczymy. No i żałuję. A teraz ręki ode mnie nie dostanie. Na przeprosiny, ja jego nie będę przepraszać. Mam to gdzieś jego. Kiedy z tym? Nie wiem, na razie muszę ogarnąć jeden temat. Wam i tak przekażę informację, kiedy będzie z tym. Dam jeszcze informację. Nie martwcie się. O was nie zapomnieliśmy, widzowie i fani. Bo akurat zawsze jesteście z nami. No i dlatego tak mówiłem. Azbest może mnie teraz w trąbkę cmokać, bo on twierdzi, że o, Menel nie umie nic załatwić. To się grubo pomylił. No ale niech obrożka.
Ale już, dobra, już nie będę wnikać tego, po prostu nie chcę jego znać, nie chcę mieć zgody z nim, nie chcę mieć nic wspólnego. Niech się wypcha z tymi pieniędzmi, które on chce twardo dać. Niech se te pieniądze włoży w 4 litery tego typu. A dwa, nie przekupi ani mnie, ani kobry pieniędzmi. To niech se spada, chłop. Tego typu. No ale jestem tego typu. No dobra, widzowie, kochani, zjem obiad, jadę na grupę AA, a później do roboty. Trzymajcie się, jak coś macie jakieś pytania, to śmiało piszcie u mnie na fanpage'u. Nie przejmujcie się w sprawie tego azbestu, bo to nie ma sensu. Ja mam tu już jego gdzieś. Trzeba iść do przodu. Ja postanowiłem, że idę do przodu i zostaję do przodu, a nie do tyłu. On nie sobie idzie do tyłu, jak chce. Ale azbest, od razu ci mówię, nie przyjmuję żadnych pieniędzy ani kobra. Ani rzeczy jakichś. To nie masz co się pucować do mnie. Taka jest informacja. I trzymaj się z dala od wszystkiego. Po prostu. Masz swoją rodzinę, to pilnuj swoją rodzinę, pilnuj pracę. A będzie dobrze. Bo na razie to próbujesz mnie nauczyć, wychodzi na to, przepraszam, gówno. Taka jest prawda. No ale już. I myślałeś, że jesteś mądrzejszy ode mnie, sprytniejszy. Logicznie trzeba myśleć, chłopie. A nie pitolić, zamieszania robić inne rzeczy. Bam, bam.